Siemanko, z tej strony Niebieski Ninja i dziś pokażę wam trzy moje ulubione zestawy LEGO. Zapraszam, a teraz intro. Dobra, jesteśmy już po intrze i pierwszym zestawem jest Ninjago Legacy um, Torture Spinjitzu. Bardzo mi się podoba ten zestaw. No ma, ma, ma wszystkich ninja. Ma sześć ninja jeszcze tego. Jeszcze mistrza Wu i, i tego. I tego. No, tego kości trupa. <laughs> Nie mogę się zdecydować słówka. I dobra. Lecimy dalej. Kolejnym zestawem jest LEGO Ninjago Master of Spinjitzu. Numer katalogowy to siedem zero siedem trzy dwa. To jest z piątego sezonu, a wiecie, że ja kocham piąty sezon, ale niestety tego zestawu nie ma. Ale tak jak patrzę, no to jest tylko Lego Ninjago Mode i John jest tu tylko, ale to nie jest ten sezon. A, jest jeszcze to. Więc to bym sobie mogła kupić. To jest drogie. Dobra. I teraz będzie ostatni, czyli zestawy LEGO Ninjago siódmy sezon. I wam pokażę tego e, grafika. E, czekajcie chwilę. Dobra, już znalazłam, to był jedenasty sezon. I to jest LEGO Ninjago Mechaniczny Tytan Lloyd. Numer katalogowy to siedem zero sześć siedem sześć. No to jest, chciała go mieć. Ale dobra. Ja się z wami żegnam. Do następnego i pa pa. Wpadajcie na kanał Młody Ninja. Bye bye. No.